Przepraszam bardzo, czy to pan Michał Wiśniewski?
Bardzo śmieszne.
O, patrzcie, człowiek z laptopem. Dzień dobry. Co pan tu robi właściwie? Czy to jest kawiarenka internetowa?
No nie mam tutaj zasięgu.
Proszę?
To, to sfilmować, to.
A co się, a co się stało?
No niech pani zobaczy to, jak wygląda y, płacownia.
Przepraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry, Wilamowice od zaplecza.
Jakie piękne. Co się teraz nosi? Jakie fryzury dzisiaj?
Krótkie, krótkie, różne, różne. Różne, prze... Tam to sfilmować, proszę.
Ale co tam jest takiego? Niech pani powie.
No ten syf tam, o.
Zamykamy, bo zimno wieje.
No zimno, zimno, tak, mokrą głowę mam.
Maczeta numer dwadzieścia jeden.
Przyjechałem tutaj po, po towar.
O.
Kupuję dla moich, dla rodziny, dla dziadków, dla, dla braci maczety, dla dziadków kosy, dla babci sierpy.
A co, na Kubie czy w Afryce gdzieś? Tutsi i Hutu? O co chodzi?
Nie, mieszk- mieszkamy na Ukrainie, w Kijowie. W Wilamowicach produkują najlepsze maczety i najlepsze kosy na, na świecie.
A co pan robi z zawodu?
Jestem doktorantem, studentem.
A co pan studiuje?
Zawsze, zawsze może się przydać.
Może nożownictwo?
Jestem, nie, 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 jestem, ja się zajmuję literaturą. Dawną Rusią zajmuję się. Chciałem zapytać, czy można kupić jakieś tutaj kosy?
Tak, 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 już wezmę kluczyki tylko i pokażę. Proszę bardzo.
Ojej. A te takie duże to, to pewnie dla jakichś olbrzymów.
Naprawdę chyba jakaś rewolucja nie, niepomarańczowa się szykuje na tej Ukrainie.
No nie. Nowe wybory niedługo.
Dobre.
Ile godzin pani to samo robi?
Osiem.
O czym pani marzy?
Czy marzę? O czym? O lecie i o kolorowych, pięknych wyspach. O!
Możemy. Proszę pana, mogę zadać jedno pytanie?
Tak?
O czym pan marzy?
<laughs> O wysoki, wysokich zarobkach.
I co pan wtedy z tym zrobi?
Jak to co? Pojadę gdzieś na wczasy albo coś.
Dokąd?
No, do ciepłych krajów. Hiszpania albo gdzieś.
O czym pan marzy?
Ha. Nie wiem o czym. Żeby być szczęśliwym. Normalnie tak w życiu, nie? Żeby było dobrze w życiu. A od czego jest dobrze? Wiem, od kasy, miłości, nie wiem. Tak, żeby było dobrze po prostu.
Proszę pana! Ojej, o czym pan marzy?
E, o pracy, żeby mieć pracę, bo teraz kryzys jest, to tylko żeby praca była jakaś.
No ale ma pan przecież.
E, no to marzę, żeby ją zachować <laughs> w dalszym ciągu.
Proszę pana, jedno pytanie. O czym pan marzy?
O większych zarobkach.
I co wtedy?
Będzie się lepiej żyło.
Proszę pana, jedno pytanko.
Tak?
O czym pan marzy?
No co będę jutro miał do worka włożyć? Nie wiem, czy będzie na jutro, czy nie.
No ale to pan mówi o zmartwieniach, a ja chcę usłyszeć, o czym pan marzy, co jest fajne.
Marzenia? Przynajmniej wycieczka raz dookoła świata. O.
Dzień dobry. Przepraszam, czy to tutaj jest Dzień Babci? Telewizja objazdowa, proszę pana.
Silesia nie.
Nie, no objazdowa.
Nasza?
Nasza, wasza. A dlaczego Dzień Babci teraz właściwie?
No bo dużo dzieci było chorych w przedszkolu i dlatego teraz są zdrowe dzieci i jest Dzień Babci.
I zdrowe babcie.
Przedtem i zdrowe babcie, tak.
A co to za piosenka, proszę pana?
Czy ja nie wiem.
Ma pan szczęście.
O, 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 noc za krótka na sen.
Siostra Maria objazdowa.
A co to są kaczuchy?
Oj. To jest bardzo popularny francuski taniec.
Jaki?
Francuski, ogólnoświatowy rzekłbym.
A to przepraszam.
Wo geiste die Potter, wo geiste die Potter, wo geiste die Potter, my tak łeb ajen, ofajemy majgi Potter, ofajemy majgi Potter, ofajemy majgi Potter, my tak łeb ajen.
A skąd panie są?
Ja nie ja jestem z Wilamowic.
A ja nie. Ale co to za język w ogóle?
To jest flamandzki.
I skąd pani to zna?
jest... To znaczy ja to akurat znam wszystko od moich rodziców i od moich y, dziadków. Na naszym terenie był język od dawien dawna flamandzki, którym posługiwali się nasi pradziadkowie, potem nasi ojcowie.
Tutaj?
Tutaj w Wilamowicach. No a my to jesteśmy już taka okrucha, że tak powiem.
A dzień dobry, jak się mówi? Po waszemu.
O, Nie chcę przekręcić, bo jak mnie oczywiście usłyszą rodowite, jeszcze starsze wilamowianki, to mi powiedzą, co za herezję, żem przedstawiała. <laughs> Także dziękuję bardzo.
Witamy w mieście cudów telewizję objazdową.
Dziękuję. Dlaczego cudów?
Dlatego, że tu się zdarzają cuda, bo w drewnianym kościele można cegłą w głowę dostać.
Pani pewnie wie, gdzie tutaj ktoś mówi w tym waszym języku.
Ja umiem.
Jak jest dzień dobry po wilamowsku?
Gute Mögja.
Jak po niemiecku trochę.
No.
Gute?
Gute Mögja.
A pani się uczyła tego języka, czy tylko w domu się mówiło?
Nie, to jest od mamy. W szkole my po polsku.
Mhm.
Normalnie. W szkole nie uczyli tego. To jest, to jest takie, pani, wie pani, Muttersprache.
Język Matki.
Nie mam, od mamy. Matki, no.
A nie brali was za Niemców tutaj?
Jak były komunisty.
To co?
To nas bili i to tu za tę mowę.
Za mowę.
Tak, i temu, i temu przestali my mówić.
Zabraniali?
Tak, tak, zabraniali.
Tym wilamowskim językiem bardzo dużo mówią. I byście się takich ciekawych rzeczy no, dowiedzieli państwo i nagrali.
A to jeszcze... A gdzie ich spotkać?
No to by trzeba na sali się skontaktować. Bo tu jest ta synowa tej pani nawet, a czy ona w domu jest ta babcia, to nie wiem. Czy tu w pobliżu, no, no.
A co to, czyja babcia? Jaka babcia, niech pan powie?
To jest prababcia moich wnuków, no. No, są tu, no.
Aha. Prababcia pana wnuków, czyli pana...
Nie, no, no, no. To jest babka mo mojej synowej, no, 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 mojej synowej.
Aha.
Bo ja nie, bo ja jestem, to można powiedzieć, tu przyżeniony, no. No, no.
Przyżeniony. Aha. A pan ją rozumie w ogóle?
Proszę?
Jak ona mówi w swoim języku, tu w wilamowskim, to pan rozumie?
Nie, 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 nie rozumiem. Tak słówka takie to troszeczkę tak, ale tak nie.
A ten komin, proszę pana, to co?
To jest komin z, z fabryki, która tak już na ostatnich dech, tych dychach idzie, obrusy, len i tak dalej, bardzo słynne.
A dlaczego na ostatnich dychach?
No bo wszystko już te zakłady, no niszczone są, chińszczyzna wypiera nas wszystkich.
To jest komin y, tak, y, z fabryki. Kiedyś tutaj produkowali jakieś tam bawełnę, materiały, szyli coś tam.
Aha, już nic? Kaput? Wszystko?
Mhm.
Dzięki. Dobrej drogi, do widzenia.
Do widzenia.
Proszę pana! Dzień dobry. Proszę pana, co tu jest? A można tam do pana wejść? Cicho. Dzień dobry. Możemy?
Dzień dobry. Można. No, nie wiem, czy, czy właściciel pozwoli na to, no ale...
Ale fajnie. Jakieś widmo, zakład widmo.
To znaczy zakład, zakład widno. Ja, ja wszystkie zakłady w Polsce i na Podbeskidziu, bo wiadomo, że wszystkie zakłady upadają. No ale...
Jak to wiadomo, wiadomo. No przecież ludzie nie umierają.
No upadły wszystkie, wszystkie zakłady w Bielsku upadły.
Dlaczego zakłady upadają? Pan pokaże.
No nie wiem, czy mi wolno, bo to jest...
Nie, nie wolno, nie wolno. To się później się zapytamy.
<laughs> Jest później jak, jak właściciel to za, <laughs> ten, jak to pan jeszcze nagrywa, właściciel zauważy tego, że ja nie!
Nie zauważy w ogóle. Nie, nie zauważy.
A właściciel, właściciel, no może nie ma, może nie ma czasu, nie wiem.
Myśli pan, że ogląda telewizję właściciel? Na pewno nie ma czasu.
Nie wiem.
Prywaciarz jakiś?
To jest prywatny zakład.
To na pewno nie ma czasu. Wie pan, jakby w państwowej firmie pracował, to ha, szesnasta do domu, idziemy.
Prywatny zakład. Państwowy, no, no ja właśnie nie wiem, czy mi wolno w prywatnym taki ten wpuszczać.
Zobaczmy, tak cichutko, tak cichutko. Chyba nie wolno, no ale co zrobić?
No, no i
O, a tu też fryzjer. Patrzcie, chodźcie zobaczyć.
może, może pani się iść ostrzyc. Jak dostanę górę, to... To mnie pani do pracy przyjmie, ja wiem, ja... Jak mnie szef zwolni, to pani mnie do pracy przyjmie. To jest tak zwana tkanina akumulatorowa. Na akumulatory.
Po co tkanina w akumulatorach?
No tak? To pani nie wie, że w akumulatorach jest tkanina?
Szukam jednego pana, który wczoraj był na balu.
Olka.
Ja mam na taśmie go. On nam coś ciekawego powiedział i pokażę go siostrze.
No. No.
Tak? Bo tylko muszę się podłączyć do prądu, a tu jest jakiś.
Kto to jest? Już.
Ten pan nam opowiedział o swojej, czy o prababci swoich wnuków. Swoich, tak, wnuków. Jakaś bardzo skomplikowana historia.
To już zaraz zobaczę. Mhm.
A tak to będzie można pokazać więcej.
Sekundkę, bo ja tylko, bo dzieci jedzą obiad. Sekundkę, ja powiem, że zaraz przyjdę. Dobrze już.
Kto to?
To jest dziadek Oli- y, Eliski.
A!
Tak.
Jakiejś waszej, jak to się mówi?
To jest tak dziadek naszej wychowanki.
Aha.
Tak, dziadek naszej wychowanki.
Gdzie go szukać?
Ja zaraz Elizy zapytam, bo ja tu jestem rok, ja nie znam wszystkich.
Aha.
Sekundkę, zawołam Eliskę, bo mnie się wydaje, że to jest dziadek Eliski, ale...
Dobra.
Oj.
No nie zazdrości siostra tym wszystkim mamusiom, które mają dzieci, wracają do tatusiów, mają rodziny.
Nie zazdroszczę. Ja miałam chłopaka. Miałam chłopaka, do dzisiaj mam obrazek i z tyłu mi y, wypalił, mm, wypalił mi Pana Jezusa Dobrego Pasterza. Nigdy y, z tyłu obrazka.
Z tyłu czego wypalił? Nie zrozumiałem.
Jest, y, na z przodu jest wypalony y, taki, y, nie wiem jak się nazywa ta maszynka do wypalania, w każdym razie y, twarz Pana Jezusa Dobrego Pasterza, a z tyłu napisał mi: pamiętaj, bądź dobra jak chleb. Nie wiem, na ile mi to wychodzi, ale staram się być.
A co, on został księdzem?
Nie. Ma teraz żonę, dzieci, jest zadowolony. Ja się cieszę, że sobie ułożył życie i nigdy mi nie przeszkadzał. Nigdy. <laughs> Jesteśmy szczęśliwi obydwaj.
Twardziel.
Tak, tak. <laughs>
Nie.
Nie ten, nie ten.
Nie, a nie, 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 nie bój się.
Ten to jest mój dziadziuś.
Tu, popatrz, tu. Popatrz.
Zobacz, tu, tu.
To jest twój dziadziuś? Tak? Twój dziadziuś? No właśnie.
A gdzie mieszka?
Yy, koło babci Dorotki.
Zaraz zadzwonię. Tak. Koło babci Dorotki.
Z babcią Dorotką tam, gdzie kądzior.
A siostra wie, gdzie jest? Bo on opowiadał nam o jakiejś twojej prababci, która zna różne piosenki i mówi w takim dziwnym języku.
To jest babcia, ba babcia Jancia.
Tak, ale wyciągnij.
A gdzie babcia Jancia mieszka?
Koło mnie.
A na jakiej ulicy?
W Stawowej.
Ulica Stawowa.
Szływ maj kindło fest, skuma fremde gest. Szływ maj kindło fest, skuma fremde gest. Skuma muma ano fetin, breniam kindło nisło epun. Szływ maj kindło fest, skuma fremde gest.
Śpi dzieciątko dobrze.
Tak. Szływ maj kindło fest, śpi dzieciątko mocno, przychodzą obcy goście. Przychodzą ciotki i wujkowie, przynoszą ci jabłka i orzechy, śpi dziecino, śpi.
No,
Mogę już to odnieść? Bo to musi ruszyć, musi to być pod przykryciem.
a to, tu jest ciepło, tylko niech mi pani jeszcze szybko powie, o co chodzi w tych piosenkach. Skąd pani w ogóle wie, co tam jest? Co pani śpiewa?
Oj, proszę pani, że ja umiem po polsku, po niemiecku i po flamandzku.
Skąd?
Przed trzydziestu laty to już u mnie byli profesorowie z Belgii, z Gent i oni właśnie szukali, czy to jest prawda, że jesteśmy Flamandami.
I co?
A on, ale spo, początkowo tak, to on tu był miesiąc z całą rodziną, Rejkebur, i szukał. Ale w ten czas to mówi Anna, to nie jest tak, że jesteście Flamandami. A ja mu zawsze mówię, a tyś jest głupi, du bez dół. <laughs> Ale to już oczywiście.
Ale dogadywaliście się dobrze?
No na przykład roim, po wilamowsku jest roim, po polsku jest śmietana, a po flamandzku room.
Mhm.
Rom.
Mhm.
No i szukał takie słówka, które są flamandzkie.
No ale tak jak gadaliście między sobą, on po, po flamandzku, a pani po wilamowsku?
To znaczy się początkowo nie, bo wie pani co, to jest paręnaście lat, jak ja mówiłam po wilamowsku, a później jak była po wojnie, nie było nam wolno. No, to było takie, że po prostu władze sobie nie życzyły. No i niszczyli stroje i naszą gwarę i dlatego to tak poszło w zapomnienie. A mamy tu teraz takiego młodego pana, młodziutki chłopak, Tymek Król.
Ale w domu?
On właśnie wie bardzo dużo. On w internecie i ma teraz takie znajomości z Irlandii, z profesorami i z Belgii i ci profesorowie tu przyjeżdżają.
A gdzie tego Tymka znaleźć?
On jest teraz w szkole. To jest chłopak młody, ale mogę wam dać komórkę. Dzięki temu chłopakowi to się to wszystko jeszcze odtworzy. On i skrzynię wilamowską poszukał, to, to co stroje są, wie pani, bo nasi ludzie, no wszystko, ja nie miałam skrzyni, ale siostra moja miała.
Mhm. A ma pani jeszcze jakiś strój?
Ja stroje mam, oczywiście.
Pokaże pani.
No mogę pokazać to, dlaczego nie. To, to, to może pójdziemy. No proszę. Strój, co teraz byłam w nim, bośmy występowali. Tu jest to, tylko jest taka zwykła. To są prawdziwe korale.
Naprawdę?
To są prawdziwe. To mam od mojej mamy. Ale to, to już mamy, tylko mało kto ma takie prawdziwe. To są prawdziwe.
A ten krzyż?
To jest taki symbol.
Z jednej strony nosiły młode panienki, męka pańska, a z drugiej strony...
To jakiś nie, niemiecki ten krzyż. Czy, a jak was Niemcy traktowali?
Nie, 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 nie.
Dla Niemców byliście Niemcami, czy nie?
Volksdeutscherami. Bo wie pani co, bo nas się nikt nie pytał. Tu jak weszli Niemcy, to jak spis ludności, to tylko się pytali, jak rozmawiacie w domu.
Mhm.
No nic więcej. No a my rozmawiali po wilamowsku, no to Volksdeutschery i poszli nasi rodzice do wojska i zginęli.
Mhm. Pani ojciec?
Mój ojciec był dezerterem. Uciekł i ukrywał się trzy lata. To miał w szafie, jak jest szafa, tu było to dno, to tam było pod tą szaf, pod tym dnem była dziura wykopana i on jak wszedł do tej dziury, to najpierw miał tę deskę z tej podłogi, to sobie tam takimi haczykami zarobił, a no najpierw musiał zarobić tę szafę.
Zarobić, czyli co?
No tym przykryć, nie? Zabezpieczyć się, a później to, no i tam przesiedział dwie, trzy godziny. Jak gestapo przyszło do nas, to, no to, to ja pamiętam, to on siedział tam. I pani jak wyszedł, to był biedny, twardy. No to była.
Ale co, znaleźli go?
Nie, nie znaleźli go.
Co znaczy, że był twardy?
No, ścierpnięty cały, bo trzy godziny przecież on tam nie miał, że mógł stać. Czy ino taki skulony siedział trzy godziny.
Mhm. I nie znaleźli go nigdy, nie złapali.
Nie znaleźli go.
Czyli można było nie iść do Wehrmachtu.
Można by, no ale, ale tych, co znaleźli, co chwycili, no to później poszli do obozu. No i to są wstążki, to pani, to, to trzeba się ubrać, bo to jest na każdą uroczystość.
To na co taka wstążka?
To jest wstążka tu do tyłu, jak się idzie w tym oplecku złotym. To jest później tu jest wstążka, tu jest wstążka.
Ale niech pani powie jeszcze, bo to bardzo ciekawe. Jak wy byliście Volksdeutschami, to potem przyszli Polacy tutaj, to jak was traktowali?
Tak. No i znowu ojca wywieźli na Ural. No taka jest prawda, pani. Tyle my wycierpieli.
No ale mówi pani, ojciec był dezerterem, tak? To nie, nie był w końcu w armii niemieckiej.
Ojciec był... Nie był. A to, to, to już mamy takie, ale to jest do tańca, wie pani. Po, wrócił po ośmiu, po dziewięciu miesiącach. Wszy także padały z niego i tam nasi ludzie też ginęli. Także to jest, to jest, widzi pani, to jest znowu inna, to jest...
A potem dali wam obywatelstwo polskie już spokojnie?
No potem, bo myśmy byli Polakami, nie? No tylko, że mówili my w domu po wilamowsku, więc Volksdeutschery, no i, i koniec. I <laughs> ci wzięli do, do wojska, a ci potem wzięli, wywieźli na Ural, ale to już nasi Polacy.
To sobie nie mogę wyobrazić, jak to...
To jak, no ale to musi być wszystko zaczepione, bo teraz nie róbcie mi zdjęcia, bo bym wyglądała jak małpa. To jest czepiec, we, y, związka.
Uszy mają tak wystawać.
Tak, a później na to przychodzi ten welon.
A co, no to związka zaraz, związka to już jest...
Ale to nie, to bym się musiała zaczepić, to nie, broń Boże.
Co to znaczy się zaczepić?
To, to się czepi, nie? No to się czepie teraz. Czepce daje na głowę i to się nazywa, że się czepie.
No tak, ale zaczepić się to, to co?
No zaczepić, no.
Założyć? No to, no to ma pani to. Jest teraz pani zaczepiona?
No ale to nie jest jeszcze, bo to muszą być siedem czepców, musi być ta związka, musi być głowa elegancka, a później na to przychodzi welon.
Dobra, to zaraz będziemy, dobrze? Na chwilkę tylko, niech pani go zatrzyma. Dobra? Dziękuję bardzo. Na razie.
No Jezus, ale macie szczęście.
O. Widzi pani?
Ale macie szczęście.
Znaczy, co jest starego? Co tu zostało?
E, bok jest stary, dno jest, znaczy dno jest wymieniane, dół ten, e, te rzeźbienia na dole.
Czekaj, żeby to się tam przesuń, żeby cię to nie...
No tutaj bok, no.
A skąd ją macie w ogóle?
To dostaliśmy od, od naszej sąsiadki.
Tak po prostu wam dała?
Tego poprosiliśmy, a ona to miała na strychu i stwierdziła, że jej się to i tak nie przyda. Zbieramy to po prostu, żeby...
Przecież niektórzy kolekcjonują znaczki, my spódnice.
No, no to pożyczam wtedy.
A to jest akurat tyrolski oprecek, <laughs> to jest akurat nie wilamowski.
To, to, znaczy, to nie jest tyrolski. Taki był w, w, taki, w takiej z jednej ze starych skrzyń wilamowskich, taka fajna go na sprzedaży.
Ponoć w jakiejś paczce z darów to dostali.
To co, chodzicie po domach i, i pytacie ludzi, co
Czy po
Znaczy, znaczy
się ma?
znajomych, po starszych paniach, które znamy.
je, jeśli pytamy się na przykład, czy ma, może...
Niektórzy sami nam po prostu przynoszą, bardzo jesteśmy im za to wdzięczni, bo wiedzą po prostu, żeby się to zniszczyło, jeżeli by to po prostu no, zostało leżeć, jak oni to mówią.
Tak, może... Bokozej. Bokozej.
Bokozej, das wüsste ich nicht.
Nie? Bo społecznik zerska do desictichen śremiki siectichen von Bokozej.
Mm.
Co to, co, co, co ty gadasz w ogóle? Co to jest?
No, że...
Jakie bokozei?
No, że właśnie to bokozej to jest nazwa tego materiału, z którego jest ten fartuch zrobiony.
I co, i ty to mówisz babci?
Tak. Kuzie, kuzie.
Maj baba kust ze y, horykonst besser wymysojer wideody.
No.
Co mówisz, co?
Moja prababcia zawsze mówi, że Tymek umie lepiej y, wilamowski niż niejeden stary.
Choruje mek.
Dychower oj tiki się, die Aue sitztichen hisa sich tiki się sitztichen.
Hmm?
Hej. Do, do seju tiki się tiki się tichła.
Czyli dokładnie chustka turecka, nie?
To, to było... Tak, na największą żałobę, na pogrzeby tak chodzono w takich chustkach. To była największa żałoba wilamowska.
W ogóle w Wilamowicach kolor biały był kolorem żałoby.
Ty będę.
No. No pani zawiąże.
No to taka jest bardzo objazdowa ta chustka.
To jest, bo to jest yy, w wilamowskim był specjalny rodzaj wiązania.
Nie,
Tylko, tylko włosy.
Kurka siwa.
To się powinno wiązać tak, jak stare wilamowianki wiązały, to było na cypły tak zwane, że tu to tak ma stać.
Zwe amył im Wintercoat, no ma okys für in Wald. Im das Wald we großer Schnee, an im Gottło buider quej. Weus du makia freiman hon, gejen kratschung wistes hon. Ans verchötwa grines Kreuz, an a Druschkin, an a Bräut. Ufum Welt ja Krider hon, idam betwa schwif mein Mann. Wir wollen euch a lustig Zinja, ihr müsst ins Jok feigon Systema. Höcht ihr Makia an ihr Knacktwa, wir grisa euch auf Weihnacht verschenkt in zwei Zirkel. Ojej, cykuc.